Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tadeusz Kasprzak, redaktor naczelny Szpony Mafii Szczecin Polska. Proszę Państwa, w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego NOWOŚCi skupimy się nad dalszymi przebiegami, wydarzeniami mającymi związek z wydanym postanowieniem przez sąd w Sulęcinie. Jest to postanowienie takie sporne, już osławione, datowane na dzień 5 stycznia 2021 roku, które to postanowienie zostało wydane poza moimi plecami, bez mojej wiedzy, które to postanowienie następnie zaskarżyłem. Moje zaskarżenie zostało uznane przez sąd rejonowy, w związku z tym trafiło to zaskarżenie do Sądu Okręgowego w Gorzowie Wielkopolskim. Sąd w Gorzowie Wielkopolskim przychylił się do zasadności mego zaskarżenia, w związku z powyższym ów postanowienie wróciło z powrotem na wokandę do sądu w Sulęcinie. I w związku z tym dnia 15 kwietnia 2021 roku sąd w Sulęcinie pochylił się tutaj ponownie nad tym niefortunnym postanowieniem. Proszę Państwa, sąd po zapoznaniu się, po wysłuchaniu tam racji stron wydał swoje postanowienie do tego postanowienia, gdzie z tym postanowieniem się nie mogę zgodzić. Jest to niesatysfakcjonujące dla mnie z tego względu, iż między innymi jest główny nurt utrzymany tego postanowienia, mający na celu zaszkodzenia mi oraz za wszelką cenę tłumienia krytyki dziennikarskiej. Proszę Państwa, co w związku z tym zrobiłem? W związku z taką sytuacją wystąpiłem do sądu o wydanie na piśmie wydanego postanowienia wraz z uzasadnieniem, celem dokładnego przeanalizowania decyzji sądu z dnia 15 kwietnia 2021 roku. I tak to wyglądało. Następnie dołączyłem do tego zażalenie na wydane postanowienie. Jest to takie wstępne zażalenie powstałe na wskutek zapamiętanych, usłyszanych informacji z przekazu, z wypowiedzi pana sędziego prowadzącego sprawę i podejmującego decyzję w tej materii. Uzupełnię to zażalenie po otrzymaniu na piśmie wydanego postanowienia. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Proszę Państwa, w związku z różnymi anomaliami mającymi miejsce i w tej sprawie opartej, oznaczonej, opatrzonej sygnaturą 2K 49/18, gdzie, tak jak mówię wcześniej, powstają różnego typu postanowienia w różnych wersjach, co działa ewidentnie na moją szkodę. Wystąpiłem do prokuratury o o to, by objęła nadzorem tą sprawę. Także takie pismo trafiło do prokuratury. Mam tutaj nadzieję, że prokuratura obejmie nadzorem tą sprawę, no i tutaj coś zacznie się dziać wreszcie zgodnie z przepisami. Proszę Państwa, odnośnie przepisów, jakie obowiązują. W zaskarżonym postanowieniu oparłem swoje postanowienie na literze prawa, gdzie wskutek usiłowania tłumienia krytyki dziennikarskiej, działalności dziennikarskiej, tym bardziej, że wspomnę, to sprawa dotyczy mafii, jej szeregu przestępstw, w tym i kryminalnych działania na szkodę Skarbu Państwa oraz państwa polskiego, usiłuje mnie się właśnie wyciszyć, zabronić mi się mówić i głosić prawdę, bo tylko i wyłącznie prawda oparta na materiale dowodowym może być głoszona i tak to jest robione. W związku z powyższym do złożonego zażalenia dołączyłem i taką informację dla sądu, że sąd, wydając swoje nieprawomocne postanowienie, pogwałcił między innymi Konstytucję Rzeczypolskiej, w tym artykuł 54, zostało pogwałcone prawo prasowe, w tym artykuł 44, paragraf 1 i paragraf 2. Ja w skrócie dodam, chodzi tutaj o zakaz tłumienia krytyki dziennikarskiej i tak dalej, i pracy dziennikarskiej. Ponadto został pogwałcony kodeks karny, w tym artykuł 213. Artykuł 213 mówi m.in., że nie podlega karze ten, kto głosi prawdę, mówi prawdę i swoje wypowiedzi opiera na prawdzie. Oraz została pogwałcona Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej. Mam tu na myśli artykuł 11, paragraf 1 i 2 tej Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej. Ponadto uważam, że wydając takie postanowienie do tego postanowienia, czyli niemal kopia jednego i drugiego, została pogwałcona powaga urzędu takiego sędziowskiego, z tego względu, iż ja przynajmniej w to wierzę, że pan sędzia prowadzący czy sędziowie prowadzący mają wiedzę fachową na temat między innymi, iż takie artykuły obowiązują, na tym świecie istnieją, no i wypada nam wszystkim stosować do nich. Między innymi tutaj w szczególności Konstytucja Rzeczypospolitej Pospolitej. Proszę Państwa, <clears throat> wracając do tematu, Jestem w trakcie oczekiwania na to, by otrzymać pisemne postanowienie sądu wraz z uzasadnieniem. My tutaj w szerszym gronie zastanowimy się, przeanalizujemy to wszystko, porównamy to z materiałem innym nabytym w tamtym okresie, także tutaj na razie tyle w tym temacie. W sprawie właśnie 2K 49/18 warto tutaj wspomnieć również i o tym, że na przestrzeni lat prowadzenia tej sprawy ta sprawa swego czasu była taka zawieszona w nicości, nic się po prostu nie działo. Przypadek? Nie. Po prostu było takie życzenie mafii z tego względu, żeby ta sprawa na razie jeszcze nie ruszyła z miejsca, z tego względu, że mafia w Szczecinie tutaj prowadziła bardzo zaawansowane działania na moją szkodę, w tym i między innymi na terenach sądów szczecińskich. Ja w związku z powyższym napisałem pismo do sądu w Sulęcinie, zadając pytanie, co z tą sprawą, kiedy ta sprawa ruszy, i tutaj zacytuję, czy nad waszym sądem mafia przejęła kontrolę. Po tym moim piśmie sprawa między innymi ta 2K 49/18 ruszyła z miejsca, no ale cóż, ruszyła, odbyło się posiedzenie, gdzie byłem widocznie zbyt aktywny i zadawałem zbyt trudne pytania. W związku z powyższym ta sprawa znowu, że tak powiem, uległa takiemu zawieszeniu. Ja złożyłem zażalenie do sądu na przewlekłość tej sprawy. Sąd przychylił się do mojej, sąd okręgowy przychylił się do zasadności mojego zażalenia. W związku z tym nakazał wypłatę 2000 zł z tego tytułu dla mnie i zobowiązał sąd w Sulęcinie do niezwłocznego poprowadzenia dalszej tej sprawy. Sąd w Sulęcinie znowu zaczął terminy wyznaczać, odwoływać i tak to się działo. W pewnym momencie <clears throat> spotkaliśmy się na sali sądu, gdzie zacząłem zadawać mafii bardzo niewygodne pytania. W związku z tym na kolejnym posiedzeniu sądu mafia sobie zażyczyła, bym opuścił salę sądu. Tłumacząc to tutaj zacytuję słowa szefa mafii, bo on mnie męczy pytaniami. Czyli mafia w obawie przed tym, bym nie zadawał im trudnych, skomplikowanych pytań, po prostu posłużyła się takim wybiegiem prawnym, do której oczywiście pani sędzia Katarzyna Mulczyńska się przychyliła i nakazano mi opuszczenie sali sądu. Cóż, woda na młyn mafii, hura, nie ma mnie, czyli można mówić, zeznawać, oczerniać, mówić co się chce. Tak to jest. W trakcie oczekiwania na korytarzu sądowym, w czasie, gdy sprawa trwała o mnie, beze mnie, zauważono, że na sali sądu, w miejscu, w którym siedziałem, leżą dwa telefony. No i w związku z powyższym wezwano mnie na salę sądu, zaczęto mnie tutaj oskarżać o rzekome nagrywanie rozprawy. No i na wniosek sądu został wezwany informatyk sądowy, no i zostałem zmuszony do wykasowania danych z tych telefonów. Sąd tutaj i mafia się obawiała, że zostało nagrane, no i po prostu no, prawda wyjdzie na jaw. No i wpadli po prostu w popłoch, w panikę. Ja w związku z powyższym mówię, że nie nagrywałem, ale no dobrze, skoro już takie są naciski, okej, mogę wykasować dane. No i w związku z tym podjąłem czynności tutaj mające na celu wykasowanie moich danych z telefonów. Nie ukrywam, no, poczułem się dotknięty z tego względu, że no dlaczego mi się wykasowuje dane, skoro ewidentnie strona przeciwna nagrywa rozprawę i nic się nie dzieje. Proszę Państwa, mało tego, prócz wykasowania danych, <clears throat> przepraszam, prócz wykasowania danych, sąd w pewnym momencie zażyczył sobie, by mi to skonfiskować te telefony. Ja mówię, że nie ma takiej możliwości z tego względu, że ostatecznie mogę te telefony na oczach sądu zniszczyć, czyli złamać, przełamać, ale te telefony nie mogą trafić w ręce obce, a tym bardziej jeden, z tego względu, że był to telefon wyjątkowy, gdzie powiedziałem na sali sądu, że zawiera poufne informacje do ABW i te informacje, te telefony nie mogą w żaden sposób trafić w obce ręce. Postawiłem się konkretnie, zdecydowanie, no i w tym momencie po prostu sąd dał sobie spokój. Także tak to wygląda przebieg takiej tej rozprawy sądowej pod kierownictwem pani sędzi przewodniczącej Katarzyny Mulczyńskiej. Proszę Państwa, w mojej ocenie ewidentnie wynika, że jest to proces jednostronny, że pomimo wielu lat przeciągania nic mi nie są w stanie udowodnić, to stosuje się tutaj różne sztuczki mające na celu zaszkodzenia mi w każdy możliwy sposób. No i w związku z tym zostało wygenerowane między innymi właśnie ów sporne postanowienie, o którym wcześniej mówiłem, datowane na dzień 5 stycznia 2021 rok. Innymi słowy, mówiąc kolokwialnie, jak go z jednej strony nie da rady go ugryźć, no to my go ugryziemy z drugiej. I dlatego robi mi się tutaj takie po prostu szkody. Zwróciliśmy się jeszcze w tamtym roku do prokuratora generalnego pana Zbigniewa Ziobro o to, by objął sprawy w Sulęcinie swoim takim nadzorem. Z tego względu, iż jest to niezbędne, jest to konieczne, gdyż Sytuacje, jakie mają miejsce w tamtejszym sądzie, no po prostu przechodzą ludzkie granice i ludzkie wyobrażenie. Proszę Państwa, kończąc wydanie dzisiejszego serwisu informacyjnego NOWOŚCi, zapraszam Państwa serdecznie do obserwacji naszych kanałów w kraju i za granicą, jak również do oglądania następnego wydania NOWOŚCi, w którym to wydaniu poruszymy, wrócimy do tematów wcześniej zapowiadanych, także myślę, że będzie warto posłuchać, bo jest to bezcenna wiedza z dziennikarstwa śledczego niezależnego, proszę Państwa. My, dziennikarze śledczy, mamy o tyle dobrze, że nie podlegamy nikomu i po prostu mówimy całą prawdę i tylko prawdę dla dobra społeczeństwa oraz dla państwa polskiego. Z wyrazami szacunku, Tadeusz Kasprzak, dziękuję.